Silnik nazywa się Red Engine, tak jak C D Projekt Red. Oprócz narzędzi, niebagatelną rolę w silniku gry odgrywa oczywiście wszystko to, co leży pod spodem. I wbrew pozorom bardzo dużo rzeczy można powiedzieć na temat tego, jak funkcjonują te wszystkie najniższego poziomu mechanizmy związane już tak naprawdę bardziej ze sprzętem niż samą logiką gry.
Opracowując własny silnik, nie ma sensu wymyślać technologii, które już zostały przez kogoś wymyślone i zostały wymyślone dobrze. Dlatego zdecydowaliśmy się na użycie w silniku Wiedźmina drugiego middleware'ów, czyli technologii firm zewnętrznych służących do takich rzeczy jak chociażby animacja czy fizyka.
Jednym z nich jest Path Engine. Jest to biblioteka do nawigacji pozwalająca pijakowi spokojnie znaleźć drogę z karczmy do domu. Następną jest Havok, lider, jeżeli chodzi o tworzenie symulacji fizycznych i animacji, dzięki czemu mogliśmy skompresować ogromną ilość animacji, wrzucić je na płytkę, dzięki czemu gra wygląda bardzo płynnie. Następną jest Scaleform, pozwalający w bardzo prosty sposób tworzyć wspaniałe interfejsy użytkownika, oraz Fmod, biblioteka do tworzenia dźwięku pozwalająca na wykorzystanie możliwości najnowszych dostępnych kart muzycznych na rynku.
Dzięki wykorzystaniu middleware'ów zyskaliśmy więcej czasu na dopracowanie takich elementów jak system questów czy renderer świetnie radzący sobie z dynamicznym oświetleniem.
Renderer silnika Red Engine od początku powstawał przy pełnej współpracy programistów z grafikami. Dzięki temu mogliśmy realizować ich wszelkie pomysły i potrzeby, jednocześnie będąc świadomym możliwości i ograniczeń współczesnych kart graficznych. W naszym silniku wykorzystujemy liczne postprocesy wykorzystywane w kinematografii lub fotografii. Przykładem takich postprocesów są na przykład manipulacja głębią ostrości, tone mapping, obrazy o rozszerzonej dynamice, na przykład H D R, i one umożliwiają grafikom kontrolowanie w pełni kontrastu, jasności, kolorów, zabarwienia sceny docelowego obrazu i kreuje to klimat i nastrój każdej lokacji, tworząc filmowe i epickie sceny.
Red Engine od samego początku miał być silnikiem wieloplatformowym. Tworząc go, przykładaliśmy więc wielką wagę do tego, aby na żadnym etapie nie zamknąć sobie możliwości stworzenia gry na konsolę obecnej generacji.
Kiedy zaczynaliśmy pracę nad Red Engine, postawiliśmy sobie kilka celów. Jednym z nich było zbudowanie technologii, która umożliwiłaby nam stworzenie gry nie wymagającej kosmicznego sprzętu do sprawnego działania. Z drugiej strony chcieliśmy mieć możliwość wykreowania jak najbogatszego, jak najpiękniejszego świata. Przeprowadziliśmy badania, które miały nam pokazać, jakimi komputerami obecnie dysponują gracze. Wysnuliśmy na tej podstawie kilka ciekawych wniosków. Na przykład zauważyliśmy, że procesory jednordzeniowe są aktualnie w silnym odwrocie i w chwili premiery Wiedźmina drugiego powinny stanowić zdecydowaną mniejszość.
Tworząc własną technologię od podstaw, Red Engine, postanowiliśmy maksymalnie skorzystać z dostępnej w komputerach graczy mocy obliczeniowej i realizujemy to na dwa sposoby. Więc po pierwsze mamy w grze wątki dedykowane do wykonywania ściśle określonych zadań, takie jak na przykład wątek renderujący, który asynchronicznie zbiera zadania dla karty graficznej, oraz wątek streamujący w tle zasoby gry, co pozwala nam wyeliminować ekrany ładowania.
Włożyliśmy wiele wysiłku w to, żeby nasz silnik był jak najbardziej skalowalny. Dzięki temu w Wiedźmina dwa będzie można pograć nawet na słabszym sprzęcie i tak minimalnym procesorem, jaki jest wymagany do płynnego działania, jest dwurdzeniowy procesor taktowany częstotliwością co najmniej dwa i dwie dziesiąte gigaherca. Jeśli chodzi o RAM, w przypadku kiedy korzystamy z Windowsa X P wystarczy jeden gigabajt. W przypadku nowszych wersji tego systemu będą potrzebne już dwa gigabajty. Jeśli zaś chodzi o kartę graficzną, minimum to GeForce osiem osiemset z pięćset dwunastoma megabajtami na pokładzie lub równoważna karta A T I. Gracze, którzy będą posiadać nowsze komputery, będą mogli zostać olśnieni bogactwem i rozmachem wiedźmińskiego świata.
To prawda, że wielu ludzi już teraz chciałoby wiedzieć, czy po wydaniu gry Wiedźmin dwa będziemy udostępniać nasz silnik, czy to innym deweloperom, czy fanom, którzy by chcieli robić własne przygody. To jest możliwe, natomiast zdecydowanie zanim to zrobimy, chcielibyśmy skończyć grę i dopiero wtedy o tym pomyśleć tak naprawdę.